Lew Leon i Fundacja Narodzenie na Nowo zapraszają na Biblijne opowieści Leo i przyjaciele. Wielka Łódź Noego. Minęły setki lat. Coraz więcej ludzi żyło na ziemi. Zaczęli budować miasta, nauczyli się wytwarzania narzędzi z żelaza i brązu. Pisali muzykę, którą grali na harfach i fletach. Ale oni także zasmucili Boga. Byli złośliwi, a robienie złych rzeczy sprawiało im przyjemność. Bóg zaczął szukać wśród ludzi dobrych osób. Szukał i szukał, ale znalazł tylko jednego dobrego mężczyznę. Nazywał się on Noe. Bóg powiedział do Noego: świat jest pełen złych i niegodziwych ludzi. Zamierzam zesłać ogromną powódź, aby ich zniszczyć. Następnie Bóg powiedział Noemu, aby zbudował olbrzymią łódź, która została nazwana Arką. Była na tyle duża, że mogła pomieścić rodzinę Noego oraz setki zwierząt. W arce będziecie bezpieczni podczas powodzi, powiedział Bóg. Noe poświęcił wiele lat na zbudowanie arki. Razem ze swoimi trzema synami ścinał dużo drzewa. Wyciosywał grube belki i długie deski. W arce zbudowali wiele pomieszczeń, a wszystko przykryli dachem. Kiedy budowa arki została ukończona, Bóg przyprowadził do Noego zwierzęta z każdego rodzaju. Zwierzęta przychodziły parami, a Noe wprowadzał je do arki. Następnie Noe wszedł do arki razem ze swoją rodziną. Wkrótce po tym zaczął padać deszcz. Najpierw woda przykryła drogi i pola, a następnie domy i miasta. Kiedy spadło jeszcze więcej deszczu, arka zaczęła unosić się na wodzie. Deszcz padał bez przerwy przez czterdzieści dni. Nawet najwyższe wzgórza znalazły się pod wodą.
Noe i jego rodzina byli jedynymi ludźmi, którzy przeżyli. Do zobaczenia!